Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w odcinku będziemy testować Paulo Dybala, który ma rating 96. Odebrałem go właśnie z tournamentu poprzez najpierw sprzedanie Luisa Suareza, a później kupiłem właśnie na rynku transferowym tego zawodnika, więc dzisiaj zagramy sobie jeden mecz VS Attack i jeden mecz w kampanii, więc zapraszam do obejrzenia tego filmu Was i możecie zostawić pozytywną ocenę pod filmem i w komentarzu napiszcie, jakie macie plany na zbliżającą się majówkę. Jestem ciekaw, co właśnie napiszecie w komentarzach. A teraz przejdziemy do Paulo. Ma tutaj plus 10 boostów, tutaj 105 pace'a, 107 shootingu, 104 passingu, 111 agility i jego tutaj szczegółowe statystyki tak się prezentują. Możecie tutaj chwilę zaczekać, sprawdzić, jakie tutaj statystyki ma najlepsze. I teraz przejdziemy sobie do meczu VS Attack. Zobaczymy, jak sobie poradzi. I myślę, że najpierw będę oczywiście kierował swoje akcje właśnie na niego. Zobaczyć, czy on potrafi wykończyć dobrze akcję. Skoro ma tak solidne statystyki, to zobaczymy, czy strzały powyżej 104, no to zobaczymy, czy wszystko będzie wpadać. Chwilę musimy poczekać, bo wiadomo, ładowanie. Zobaczymy, kogo nam dobierze, jaki będzie przeciwnik, czy może na tym samym poziomie będzie, a może też będzie o wiele lepszy i będzie miał cały skład o wiele lepszy od naszego. No ale poza tym myślę, że da sobie radę Argentyńczyk. I zobaczymy. 99. Nie jest najgorzej. Widzę tutaj nowy Royce, tutaj z Team of the Week. No zobaczymy. Myślę, że powinniśmy wygrać, ale zobaczymy. Może przeciwnik będzie walczył. No dobra, Malcolm. No niestety zgubił piłkę, ale szukamy tutaj Dybali. Jest Dybala przy piłce, będzie strzał. No dawaj, jest bramka. Lecimy Modriciem teraz. Niestety w pobliżu nie ma Dybali, ale spróbujemy z dystansu. Strzał zablokowany, jeszcze próbował nasz napastnik, ale nic z tego nie wyszło. Dybala i piękna brameczka. Lecimy dalej. Tutaj jeszcze akcja, będzie Messi przy piłce i niestety bramkarz broni, mamy rzut rożny. Zobaczymy, co tu teraz będzie i niestety znów obronił bramkarz i tutaj na razie przeciwnik wygrywa, ale już błyskawicznie odrabiamy straty i lecimy z tematem do przodu. Messi, będzie brameczka.
Okej, gdzie jest Dybala? Gdzie jest Dybala? Tutaj niestety go nie znaleźliśmy, ale jest 5-5. Niestety mamy rzut wolny. Szkoda, że właśnie nie Dybala wykonywał. Właśnie chciałbym nim rzuty wolne wykonywać, ale to wtedy bym musiał z Messiego ze składu wyciągnąć. Bo właśnie on jest najlepszym moim zawodnikiem w moim składzie. Oprócz oczywiście ikon. No i mamy 7-7 i okej, ostatnia akcja. I cudem, rzutem na taśmę chyba wygramy to spotkanie. Zobaczymy. Jeszcze tak, udało się rzutem na taśmę wywalczyć zwycięstwo w tym spotkaniu. I oczywiście tutaj 7000 fanów dostaliśmy. Oj, udało się ukończyć daily questa. Okej, tu tylko nagrody odbieramy sobie, już odblokujemy, żeby tu boosty powpadały później. I zaraz przejdziemy sobie oczywiście do meczu w kampanii. Tutaj tylko odbiorę z daily nagrody. Ok, mamy to i lecimy do eventu właśnie kampanii, żeby tam przetestować Dybalę z lepszym przeciwnikiem. Zobaczymy, kogo będziemy mieli tu do dyspozycji w kampanii tygodniowej. Jest tutaj argentyński zespół, akurat pasuje. Druga połowa, zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj nasz pomocnik. Tak jak grałem wcześniej nim meczów, to tak, zwinność jest bardzo dobra, tak jak potwierdzają statystyki. Mógłby trochę bardziej odpychać obrońców, bo widać, że to nie jest taka siła jak w porównaniu co do Gullita, ale póki co myślę, że da się jeszcze nim, jak rozegra się kilka meczy, będzie nim się mi lepiej grało. Wystarczy przyzwyczaić się do takiego stylu właśnie gry, jakim właśnie prezentuje właśnie Dybala. A zobaczymy, jak to będzie. No okej, mamy tu akcję Richarlison. Niestety nie mógł ominąć tego zawodnika. I szukamy Dybale. Powinien tu bardziej bliżej podchodzić. O, tu mamy. Jest Dybala. I teraz przydałoby się tak fajnie z dystansu strzelić nim. I sprawdźmy to. Ach, poprzeczka, ale naprawdę, no strzały widać kozackie ma. Nie wziąłem właśnie wtedy Suareza, po prostu Suarez nie był mi potrzebny i tak jak niby go odebrałem, to oczywiście nie chciałem go odbierać tylko po to, żeby nim grać, tylko chciałem właśnie później kupić Dybalę, więc tak postanowiłem, że będę grał Dybalą.
Okej, mamy Gullita, jest Dybala, lecimy z tematem. No dobra, i jest Dybala przy piłce, lecimy z tematem, będzie bramka. Jest, dobra, mamy 2-1. Jest dobrze, jeszcze raz tutaj macie powtórkę, jak tu ładnie przeszedł i pięknie zapakował w okno. Okej, to mi się podoba, widać naprawdę ma sporo jakości ten zawodnik. Dybala jest naprawdę, ta karta jest mega przekozacka. Na pewno polecam wam do testu i możecie nim właśnie grać albo na właśnie pomocy tutaj, jak ja go ustawiłem, ale też myślę, że nawet na ataku by nawet się nadał, bo naprawdę ma mega tempo, więc nawet mógłby mijać obrońców od razu w meczach VS atak by nie było problemu. Jakbyście go ustawili nawet w trybie właśnie gracie VS atak, czy też w zwykły, normalny mecz. No a my się zbliżamy do końca spotkania i zaraz będzie koniec. Jeszcze tutaj ostatnia akcja przeciwnika, zobaczymy, co teraz zrobi. No okej, zobaczmy. Ach, my tutaj odbieramy, obrońcy sobie dobrze radzą. Akurat tutaj nie ma możliwości, że stracimy bramki. Więc tutaj jeszcze my, ach niestety, już gwizdek sędziego i to właśnie koniec tego spotkania. Tak obiektywnie mówię, że tak, Dybala naprawdę jest wart swojej ceny, obecnie chyba kosztuje 20-22 miliony. Jak macie na niego coinsy, to warto w niego zainwestować i naprawdę polecam wam nim zagrać, bo jest zabawa przednia, naprawdę jest bardzo zwinny, to jest właśnie atut jego. Właśnie jego zaleta to zwinność, wiadomo, tempo, strzały, no tutaj powyżej 105, tutaj jak macie na karcie, ale to różnie może być, bo jak najmniej użycie na pasku siły, właśnie jak będziecie strzelać, to może jakiś lepszy bramkarz obronić, to zobaczycie, no. W każdym razie ja polecam tego zawodnika i na pewno będzie u mnie gościł w moim składzie. A teraz ja chciałbym zakończyć ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, wejdźcie na mój fanpage, link w opisie. No i możecie właśnie w komentarzu napisać, jakie macie plany na majówkę. A ja właśnie z wami się żegnam. Cześć!